Chciałbym gorąco podziękować Komitetowi Noblowskiemu, że przyłączył się do akcji promocyjnej wystawy Julii Curyło we Wrocławiu, przyznając Nagrodę Nobla fizykom, którzy są związani z boską cząstką Higgsa. Dziękujemy jeszcze raz w imieniu autorki, kuratorki Galerii Miejskiej.
Ja tylko chciałam podziękować właśnie dyrektorowi za zaproszenie mnie tutaj do wystawy i udziału w Galerii Miejskiej i wszystkim, którzy współpracowali nad katalogiem i nad wystawą i nad umieszczeniem kur, których już nie ma, ale chociaż były na chwilę, także dziękuję bardzo za tutaj zaproszenie do Wrocławia.
Dobry wieczór. Ja również głównie się przyłączam do podziękowań, ponieważ muszę powiedzieć, że próbowałam kury ustawić już w różnych miastach Polski i muszę powiedzieć, że Wrocław przywitał nas z otwartymi ramionami. Co prawda to przywitanie skończyło się <laughs> właśnie tak, jak się skończyło, ale przynajmniej jest o czym mówić i jest temat do dyskusji, bo to też oznacza, że sztuka budzi emocje, prawda? Że jednak ktoś zobaczył te kury i bardzo zapragnął mieć je u siebie, co też nas, no, nie powiem, że cieszy, ale tak jak mówię, jest to temat do rozmyślań i do rozmów. Natomiast Wrocław rzeczywiście od razu, gdy zwróciłam się z pomysłem ustawienia tych kur, powiedział: super, robimy to. Także bardzo dziękuję właśnie panu dyrektorowi Galerii Miejskiej, miastu Wrocław. Bardzo się cieszymy, że Wrocław tak gorąco nas powitał i że przyjął warszawską artystkę młodą Julię Curyło i od razu z takim impetem, z takim rozmachem zorganizował tak dużą przeglądową jej wystawę. Jest to pierwszy tak ogromny przegląd prac Julii Curyło. Znajdują się tu i starsze prace z cyklu poświęconemu religijności polskiej. I jest tu też dużo nowych prac z cyklu Zderzenia, z cyklu Boska Cząstka, które są inspirowane budową i poszukiwaniami wokół wielkiego zderzacza hadronów w Genewie.
To jest pierwsza wystawa we Wrocławiu, tu akurat widzimy obrazy z serii Boskiej Cząstki. Akurat nakłada się to w czasie z Nagrodą Nobla, którą dostali teraz odkrywcy bozonu Higgsa, czyli właśnie Boskiej Cząstki, na temat której są tutaj obrazy.